Cześć, witam Was serdecznie. Kolejna nowość, tym razem marka Sendi, tarcza 125 mm, lutowana próżniowo. Wydajność tej tarczy moim zdaniem około 30, 40, maksymalnie 50 metrów przy cięciu na mokro. Grubość 1,8 mm, średnica, tak jak mówiłem, 125. Najważniejsza cena sobie zobaczcie tutaj, 39 zł. Bardzo ładne cięcie dają tarcze tego typu, a za chwilę sobie to sprawdzimy. No i dobra, tarczę już mam założoną na szlifierkę, sprawdźmy, jak to tnie. No i tak jak mówiłem, jakość cięcia jest bardzo ładna, ten żas tutaj nie jest za gruby, ciąć na 45 też się tym da, za 39 zł, bardzo fajna tarcza. Zapraszamy do sklepu proagmar.eu.